No, mam takie dwa obrazy. Obraz rodziców, którzy wrócili, mieszkaliśmy wtedy na Witominie, do domu i opowiadali o wydarzeniach, które działy się pod urzędem. I też pamiętam taką scenę w nocy. Rodzice obudzili nas, a kolumna czołgów przejeżdżała przez Witomino. No, były to bardzo dramatyczne obrazy, które pozostały w pamięci wtedy siedmiolatka. Ale myślę, że w pamięci wielu Gdynian pozostały tamte obrazy, bo ta specyfika grudnia 70 roku polegała także na tym, że wojsko i milicja strzelało do robotników, ale też tysiące ludzi brało udział w tych wydarzeniach. Tysiące Gdynian było bezpośrednimi świadkami tamtych wydarzeń. Stąd tak istotne jest w pamięci naszego miasta, żeby wracać do tamtych wydarzeń, żeby o nich pamiętać, ale też pamiętać o tym, że tamte wydarzenia torowały drogę potem do wielkiego sukcesu Solidarności i tego, że żyjemy w wolnym kraju.
Prezydent Gdyni Wojciech Szczurek oraz gdyńscy radni.
Wzywam wszystkich znanych i bezimiennych bohaterów, którzy zginęli w długiej i trudnej drodze ku wolności.
Tragiczny dzień. Uważam, że nie zapomnę tego dnia do końca życia. Ludzie, którzy idą do pracy i do nich się strzela, uciekają w popłochu. Jest to widok, który rzeczywiście zostaje w pamięci, nie wiem, chyba do końca moich dni. Zresztą historia, którą dzisiaj tutaj obchodzimy, rocznicę, 52. rocznicę już tych wydarzeń smutnych dla naszego kraju, dla naszego państwa, uważam, że będzie chyba trwała przez długie, długie lata. Trudno to zapomnieć. Uważam, że nie powinniśmy o tym zapomnieć i dlatego się spotykamy co roku o godzinie 6 rano, właśnie 17 grudnia, żeby uczcić pamięć o tych, którzy zginęli w tym smutnym dla nas dniu.